Plan wyciekł. Głos zabrał sam prezydent Donald Trump, który powiedział, jak wygląda dzisiaj sytuacja na Ukrainie. No i zagrzmiał, tak, zagrzmiał, bo powiedział wprost. Posłuchajcie sami.
And if he doesn't like it, then, you know, they should just keep fighting, I guess, you know.
The suggestion that he made, though, was that if he doesn't accept it, that the U S would pull back its support for Ukraine. Is that accurate?
Well, at some point he's gonna have to accept something, you know. He hasn't accepted. You remember right in the Oval Office not so long ago, uh, I said, you don't have the cards. Don't forget, I inherited this war. I would have never, this war never would have happened. I inherited this war. And I thought he should have made a deal a year ago, two years ago.
I znowu czołówki gazet. Trump zmusi Zełenskiego Ukrainę, żeby oddała swoją suwerenność. Jeszcze tam nie wiadomo co, co więcej. No ale finalnie przecież wiemy doskonale, jak komunikuje się Donald Trump. I ja rozumiem, że ktoś, kto się nie zna na tej polityce, no to mógł na poważnie to wziąć, te słowa. Ale dziennikarze, którzy no, siedzą w tym temacie, naprawdę, czy to zdziwiło kogoś, że on jednego dnia mówi, że o, Rosja jest zła, a drugiego dnia mówi, że przyjaźni się z Putinem? No tak, taki jest jego sposób. Chaos informacyjny to też jest sposób prowadzenia polityki. I tak, może nie idealny, pewnie liberalne władze, liberalni politycy no nie mogą się do tego przyzwyczaić, ale takie są realia, w takich realiach żyjemy. Dlaczego w takich realiach żyjemy? No bo kilka dni później ostatnio amerykański prezydent już nie powiedział, że Ukraina musi to podpisać, a powiedział tak.
No, I don't have a deadline. I just, you know what the deadline for me is? When it's over. And I think everybody's tired of fighting at this moment. They're losing, they're losing too many people. So uh, they're negotiating. They're trying to get it done. Uh, you want to have a border? You can't have a border that goes through a highway or a border that goes through the middle of a town, so that it doesn't work. So it's a long, it's a long, complicated process. And very, very sad.
Tak więc nie ma deadline'u, to skomplikowany proces. Oczywiście, że nie ma deadline'u i oczywiście, że Amerykanie nie zhandlują Ukrainy.